Cześć ludzie, rusza nowy kanał mój z podróży i z zarabiania pieniędzy na busie. 7 lat ponad nie jeździłem, więc wracam do zawodu po 7 latach i trzeba niestety zrobić sobie nowe zakupy. Jeżdżę na swojej działalności pod sobą, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Po prostu muszę szukać alternatywnych źródeł zarabiania. Także zakupy, czajnik, butla, kuchenka, jak widać, złożona. Nie jestem fanem wożenia butli gazowych, bo pamiętam, że Niemcy się do tego czepiali. Tutaj bańka, jak widać, buty letnie, zimowe mam jeszcze, dwa krzesła, żeby było na garpsenie na czym posiedzieć i przetwornica, środki czystości, ręczniki, gumki, płyny do płukania, ręczniki papierowe oczywiście, papier toaletowy, klapki na prom. Będę jeździł do Anglii także i do Szwajcarii, także potrzebny był mi paszport, musiałem zrobić paszport, zmienić sobie PKD, dopisać do firmy inne, a jedynkę wyrobić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także nowy kanał, nowe przygody, nowy ja, nowa praca i nowa stara praca, tak to można ująć. Także zapraszam wszystkich do subskrybowania, których interesuje ten temat. Kto nie jeździ, będzie poznawał razem ze mną Europę i nie tylko. Odprawy, promy, Szwajcaria i tak dalej, i tak dalej. Mamy jakąś taką delikatną nadzieję pojeździć z powrotem po Rumunii, Bułgarii, Grecji, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Także myślę, że będzie ciekawie. W tym tygodniu lub w przyszłym ruszam. Kompletuję na razie zakupy i bardziej kompletuję dokumenty, żeby nic mnie nie zaskoczyło podczas pierwszej kontroli. Także mam nadzieję, że będzie fajnie. Subskrybujcie, zapraszajcie, komentujcie i mam nadzieję, że będzie Wam się podobać.